Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jestem w nowej okolicy, a jakże? Ponieważ zmieniłem pracę i teraz jestem w sektorze szóstym. Pracuję w takim, jakby to powiedzieć, sieci budynków, która nazywa się Sema Park. Tam jest wiele firm. Minąłem je przed chwilą i tam raczej nie jest dozwolone, żebym mógł nagrywać, dlatego nie będę Wam pokazywał, wszędzie chodzi ochrona, no i po prostu nie chcę z nimi gdzieś tam mieć jakiejś konfrontacji, że coś nagrywam. Jestem troszkę e, dalej od tego miejsca, w którym pracuję, ale będą teraz nowe właśnie możliwości, żeby nagrywać vlogi. No i zamierzam tak właśnie robić w przerwie mojej pracy. Dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy zdecydowałem się właśnie coś ponagrywać. Przechodzę nowymi uliczkami, których w ogóle nie znam, których wy jeszcze nie widzieliście. No i mam zamiar tutaj coś ponagrywać. Także to jest takim tytułem wstępu. Chciałem wam po prostu wyjaśnić. I co jeszcze? W dzisiejszym filmie będę chciał opowiedzieć o tym, czy Polska jest już stracona. Co mam na myśli i tak dalej, to się o tym zaraz dowiecie. Zapraszam was na dzisiejszy odcinek. Tak, nagram szybko spod pierdolki. Te budynki, które tam widzicie z tyłu, to jest właśnie to Sema Park, w którym jednym z tych budynków pracuję właśnie ja, Rafałek. I ja się przejdę tędy, a czemu nie? I oczywiście brakuje czego? Chodników nie ma, bo jak żeby miały być, niestety muszę iść ulicą. Mniejsza z tym, będę uważał na przejeżdżające samochody. Mijam jakąś firmę kurierską teraz. I co chciałem wam powiedzieć w temacie tego odcinka, dzisiejszego filmu. Dlaczego uważam, że Polska jest poniekąd stracona? Tak mi się trochę wydaje, jak obserwuję wszystko to, co się dzieje, jak zostaje zmieniane też prawo, a w zasadzie jest akceptowane bezprawie w różnych y, przypadkach. Mieliście okazję tego doświadczyć, jak byli ludzie na przykład zamykani w domach przez ostatnie dwa lata, jak są wprowadzane nowe podatki, jak są wprowadzane gdzieś jakieś y, przepisy, które są w ogóle nieprzyjacielskie dla obywatela, tak? Z jakimi musimy się zmagać na co dzień. Okej, wy mi powiecie, że mieszkam w Rumunii, ale dobrze, wypowiadamy się o Polsce i mówię po prostu, ponieważ mam prawo się wypowiadać, gdyż jestem polskim obywatelem. Nie muszę się w każdemu tłumaczyć za każdym razem w filmie, dlaczego po prostu mówię. Po prostu. Pozostawmy tą kwestię już yy, Bez tłumaczeń, tak? Bo nie ma najmniejszego sensu się tłumaczyć. I tak jak właśnie macie tego obraz na co dzień, jak to wygląda, jak ceny poszły w górę, jak wszystko podrożało, to nic się po prostu nie wzięło znikąd. Wszystko ma swój po prostu logiczny gdzieś sens, a tym całym sensem, który powoduje całe to zamieszanie, są polskojęzyczni politycy. I oni właśnie od kilkudziesięciu lat tak robią, że wszystko, czego się tkną, zamienia się po prostu w gówno. W takie gówno, w którym my, Polacy, musimy tkwić i mierzyć się po prostu z problemami każdego dnia. Zobaczcie jeszcze trochę okolicę, którą idę. Kurde, gdzie ja tu jestem w ogóle? Jakaś taka nieprzyjazna okolica, żeby spacerować. Nie ma tych chodników, jakieś firmy tu są. Tak dziwnie się tutaj czuję. No ale dobra, mówmy dalej. Zawracam, tam są jakieś szlabany, jest budka z ochroną. To nie chcę, żeby gość myślał, że tam chodzę znowu i coś nagrywam. Straszna, dziwna atmosfera jest w tym miejscu. Słychać tam jakieś wózki widłowe czy coś. Sygnały takie, nie wiem, jakby ktoś cofał ciężarówką. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o to miejsce. Chciałem wam jeszcze powiedzieć, że wszystko zaczęło się jeszcze przy okrągłym stole. Tak się to nazywa. Wydarzenia okrągłego stołu i wtedy spotkali się właśnie najważniejsi politycy w Polsce. Tam był Kaczyński, Kaczyńscy, obaj Kaczyńscy byli, był Tusk, byli, był Pawlak, tak? Jeszcze chyba Kwaśniewski, tak, z lewicy reprezentujący. No i oni się tak dogadali, że my nie tykamy was, wy nie tykacie nas, będziemy rządzić raz wy, raz my, tak? Później <laughs> to było gdzieś tam realizowane przez wiele lat, ale sytuacja była taka, że do władzy dostał się gdzieś PiS i oni teraz nie chcą tego wszystkiego oddać. Nie chcą i wygrali dwukrotnie wybory, tak? Prezydenckie też wygrał Andrzej Duda. No i nie ma zmian. Nie ma zmian na lepsze i nie zapowiada się na to, żeby coś się mogło w ogóle zmienić. A dlaczego miałoby się coś zmienić? Dlaczego ja mówię cały czas, że Polska jest trochę stracona? Ja mogę też dodać takie stwierdzenie, że ostatni gasi światło. <laughs> Często gdzieś tak to powtarzałem i wielu Polaków zdecydowało się na wyjazd za granicę. Ja nie mówię teraz już o mnie, bo moim celem nie była emigracja tak zwana zarobkowa, ale wiele osób zdecydowało się na to właśnie, żeby opuścić Polskę i jechać do różnych krajów, jakimi są Anglia, Niemcy, kraje skandynawskie, bo tam mają po prostu lepszą perspektywę życia. Właśnie chciałoby się powiedzieć życia, którego nie, ma, nie mają, nie mogliby mieć i nie mieli w Polsce, w sensie Nie, że ktoś ich chciał <laughs> zabić, tak, ale w sensie takim, że no to ich życie wyglądało po prostu biednie, żeby nie powiedzieć ubogo. Wielokrotnie wam też powtarzałem, że jest gdzieś takie społeczne przyzwolenie na to, co się dzieje, ponieważ Polacy ogólnie rzecz biorąc nie protestują. Owszem, pojawiają się jakieś manifestacje, to nie jest też tak, jak to wygląda tutaj w Rumunii na przykład, bo Rumuni to są oderwani moim zdaniem od rzeczywistości i po prostu wszystko pasuje, tak? Byłem na jakichś protestach, bo były też organizowane, ale nie było to też na taką skalę jak na przykład w Polsce, że potrafiło w Polsce jednak przyjść trochę tych osób i coś próbować zrobić. Właśnie, to jest takie dobre stwierdzenie, coś próbować zrobić. Jest też inne powiedzenie, że Polak zawsze mądry po szkodzie i może być faktycznie kiedyś za późno, żeby cokolwiek też zmienić. Okej, były wyrazy sprzeciwu, były różne, tak jak mówię, manifestacje, jeśli chodzi o Polskę, ale generalnie moim zdaniem w takim kraju, jakim my żyjemy, przy takim potencjale, to znaczy czterdzieści milionów prawie obywateli, okej, powiecie zaraz, że Ukraińcy też są, są, zostawmy ich na razie w spokoju. Mówmy o nas, o nas Polakach i trzeba przyznać, że nie ma sprzeciwu, nie ma takiego wyrazu sprzeciwu, żeby ludzie wyszli naprawdę jakąś większą grupą, tak jak to się dzieje na przykład we Francji ostatnio, ponieważ były tam protesty. Francuzi mają to też we krwi i tam często protestują w ogóle, jak chcą cokolwiek zdziałać, coś im się nie podoba. Były protesty, bo tam chcieli zmienić wymiar czasu w ciągu tygodnia ileś lat temu. Protestowały lotniska, różne inne grupy społeczne. Teraz protestują ludzie na <laughs> ulicach Francji, ponieważ nie chcą zmiany wieku emerytalnego. Także no tam, jeśli chodzi o ten kraj, to się bardzo dużo dzieje, ale trzeba też przyznać, że francuskojęzyczni politycy, oni przywykli do tego, przywykli do tego, że Francuzi protestują po prostu i dla nich nie jest to też takie, że tak powiem, coś, co by było nienormalne i że ludzie wychodzą, cicho być tam, w takich ilościach na ulicę, jak to, jak to miewa miejsce, ponieważ jednego dnia ostatnio, jak były protesty, to potrafiło wyjść nawet trzy miliony Francuzów. Rozumiecie to? trzy miliony. Czy kiedyś był jakiś protest w Polsce, w którym wyszłoby chociaż dziesięć procent tego, e, czyli trzysta tysięcy Polaków? Nigdy nie było takiego protestu. Zawsze jak są jakieś, no to powiedzmy, że Te liczby są o wiele, wiele mniejsze. Chciałem jeszcze powiedzieć, że nie wiem, czy jest jakaś perspektywa zmiany i żeby cokolwiek było lepiej, jeśli chodzi o Polskę. Właśnie z tego względu, jak po pierwsze Polacy nie wykazują swojego sprzeciwu, nie wychodzą masowo na ulicę, tak jak już wspominałem o Francuzach. Wiecie, jakby to było, jakby wyszła taka liczba Polaków? Nawet te milion ludzi, milion, już nie mówmy trzy miliony, tak jak wyszli Francuzi, ale milion naszego polskiego społeczeństwa na polskich ulicach, poszliby gdzieś tam, przemaszerowali przez Warszawę. Jaki, jaka to by była presja? To byłaby niesamowita presja na polskojęzycznych polityków. No ale po prostu nie ma komu. Nie ma komu. Zaraz ktoś mi może zarzucić, czemu sam nie zorganizujesz protestu, czemu sam nie pójdziesz i ten. To nie jest takie hej siup zorganizować protesty, ale jak już ktoś organizuje taki protest, ktoś już sobie zada taki trud, żeby zrobić właśnie w jakiejś słusznej sprawie, tak jak były ostatnio też protesty pod tytułem To nie nasz konflikt. No byli jacyś ludzie, tak, ale nie było to e, tak spektakularne wrażenie, żeby właśnie zrobić duży wpływ, dużą presję, jeśli chodzi o polskojęzycznych polityków. Było za mało, za mało ludzi. Oni są przyzwyczajeni do tego właśnie, żeby to stłumić, żeby ludzie zostali w domu, żeby nie protestowali, żeby po prostu nie podejmowali żadnych akcji. No i to jest wszystko smutne, smutne, bo co można rzec? No bez akcji nie ma właśnie reakcji. Gdyby oni poczuli taką presję na swoich karkach, polskojęzyczni politycy, gdyby mieli po prostu taką presję, że polski naród jest niezadowolony, że protestuje, to może coś by się zmieniło, może by po prostu nie chcieli nic nawet zmienić, ale by zwyczajnie ustąpili, ustąpili i po prostu podali do dymisji na przykład cały rząd i powiedzieli na przykład, my nie startujemy w wyborach, nie wiem, organizujcie sobie partie polityczne, niech ktoś, niech ktoś przejmie tą władzę, kto będzie, kto będzie w stanie po prostu wyprostować ten kraj, żeby funkcjonował dobrze. Ale oni tego nie zrobią. Oni nie mają zamiaru tego zrobić. Wręcz przeciwnie, oni jak się dossali do koryta, to będą z niego ssać, będą z niego pić, będą z niego żreć do końca świata jeszcze jeden dzień dłużej. Tak, dokładnie tak. Oni nie mają po prostu woli do tego, żeby zrezygnować. Nie chcą, bo mają ciepłe posadki. To, to że oni mają tam jakieś wynagrodzenie, nie jest ono powiedzmy ponadprzeciętne jak dla, nowe, dla przeciętnego człowieka, to jest jedno, ale oni mają też, też różnego rodzaju premie, diety, Mają stanowiska obsadzone różnych prezesów w spółkach państwowych różnych. To są po prostu takie kontakty, takie kliki, to jest dobre słowo, klika tak zwana. Mają po prostu wszędzie wszystko opanowane. I ta władza, która jest po prostu przy tym korycie najbardziej, która jest u władzy, korzysta z tego najbardziej. I dlatego oni nie chcą z tego zrezygnować. Dlatego na przykład PiS idzie po trupach do celu, obiecuje coraz to nowsze zasiłki dla ludzi, żeby wygrać wybory i żeby dalej kontynuować po prostu to ich rozpasanie takie, bo to jest rozpasanie, że jak oni chcą przejmować wszystko, co jest publiczne. Bo najłatwiej się zarządza publicznymi pieniędzmi, tak? Chciałem wam pokazać, muszę troszkę odejść, niech przejedzie też ten samochód, to, to wam pokażę. Niech przejedzie tam, za mną jest budynek, w którym pracuję. Nazywa się, nawiasem mówiąc, Bruksela. <laughs> Budynek Bruksela, w którym pracuję. Pójdę później, jak skończę przerwę, żeby no, pracować dalej, szkolić się w zasadzie, bo jeszcze w zasadzie nic nie zrobiłem, <laughs> jeśli chodzi o nową pracę. Cały czas mam trening ten tydzień, następny. No i tak jakoś się będą działy te rzeczy, żeby mnie tu wprowadzić do obiegu, do tej pracy, tak? Ale dobra, kontynuujmy dalej ten temat. Nie chcę, żeby ten film był nie wiadomo też jaki długi, żeby tutaj też wymądrzać się. Po prostu mam taką potrzebę nagrania tego rodzaju filmu, takiego odcinka, taki bardziej bym powiedział informacyjny, żeby jak już ludzie nie protestują, jest was naprawdę duża społeczność oglądająca ten kanał, dwanaście tysięcy osiemset ludzi. Okej, nie wszyscy wszystkie filmy oglądają, ale umówmy się, że raz jest więcej niż to, ile ludzi subskrybuje wyświetleń przy danym filmie, raz jest mniej. Jeżeli jakiś przekaz ma trafić do kogokolwiek, kto ogląda ten dzisiejszy odcinek, to przekaz ma być taki, żeby jak już będzie jakiś protest zorganizowany w słusznej sprawie, w takiej, której wy popieracie, a nie na przykład, że nie wiem, będzie protestował K O D, tak zwany Komitet Obrony Demokracji. To wiadomo, że ich nie będziemy popierać, tak? Ale jak już ma być jakieś organizowane wydarzenie i dacie rady być na takim proteście, mieszkając w Polsce, bo ja nie mówię, żeby ktoś przyjechał specjalnie z zagranicy i, i brał udział w jakimś takim wydarzeniu, ale ci, którzy gdzieś są na miejscu, powiem inaczej, jak ktoś mieszka nawet w Warszawie, a z jakiegoś tam powodu, z czystego lenistwa, powiedzmy, nie chce iść na taki protest, no to jest już to trochę takie Zachowanie, bym powiedział, no kiepskie, tak? Kiepskie, no. Ja nie będę nikogo też ani kontrolował, ani nikomu niczego narzucał, ale chciałem po prostu zachęcić do takiej inicjatywy. Liczy się po prostu inicjatywa, żeby coś próbować zmienić. Jeżeli mieszkacie da- za daleko od Warszawy, nie macie pieniędzy na dojazd, jak będą organizowane jakieś manifestacje, no to po prostu nie jedźcie, nie musicie jechać. Chodzi o to, żeby rozmawiać też, rozmawiać z ludźmi, zmieniać ich postrzeganie rzeczywistości, jaka panuje w Polsce, żeby mówić o tym, rozmawiać z sąsiadami, jak, albo z rodziną. No właśnie, z rodziną to jest chyba najciężej, bo jak macie w rodzinie osoby, które są innych poglądów, no to wtedy może być różnie, tak? Wtedy można się pokłócić nawet. Często przy kotlecie schabowym i rosole y, spożywając w niedzielę. Jak ma dojść do takich dyskusji, to będą trudne tematy, trudne sprawy jak w Polsacie, tak? No i co wtedy? <laughs> Można się pokłócić z taką rodziną. Albo z sąsiadem, nie wiem, i sąsiadką, <laughs> dyskutując, bo są na przykład strasznie zaangażowani w to, jak PiS rządzi i na przykład ich popierają. Ale nawet jak są takie osoby, kto by mógł pomyśleć, że są niereformowalni, można użyć takiego stwierdzenia, to nawet powiedząc, mówiąc im trochę słów prawdy, nawet jakby się mieli obrazić, czy nawet jakby mieli wysłuchać i mieć to dalej gdzieś, to zawsze ich to w jakiś sposób dotknie. Musi dotknąć, bo będą po prostu, wyjdą z tej swojej takiej y, przestrzeni, w której cały czas są, że ktoś im zaburzy tą przestrzeń, tak? Rozumiecie, o co mi chodzi. Nie jestem trenerem sukcesu, o których robiłem filmy ostatnio. Nie jestem. E, ale można wtedy właśnie tak trochę zdeprymować takich ludzi, żeby hmm, dało im to coś do myślenia, bo nawet jak nie zmienią swoich poglądów, a da im coś do myślenia wasza wypowiedź, no to po prostu może być zawsze to na jakiś plus. Zawsze na jakiś plus. Liczy się właśnie jakaś taka reakcja. Wiecie, o co chodzi. Po prostu lepiej zrobić coś, niż, niż nie robić nic. Dokładnie tak. Jestem teraz przy takiej głównej ulicy. Cholera wie, gdzie ja doszedłem. E, tam za mną jakieś trzysta metrów jest stacja metra i tam właśnie wysiadam z pociągu, żeby tutaj się dostać do pracy. No i teraz przejdę tutaj i spróbuję skręcić jeszcze w jakąś e, taką spokojniejszą uliczkę, jak mi się uda. No i będę chciał gdzieś już podsumować ten dzisiejszy odcinek. Wróciłem się, ponieważ tam nie było gdzie skręcić, była po prostu taka droga wprost. Idę teraz tą główną ulicą, ale mniejsza z tym, chciałem gdzieś podsumować ten dzisiejszy odcinek.
ponieważ no to są takie najważniejsze rzeczy, które wam chciałem w dniu dzisiejszym powiedzieć. Nie wiem, czy się z tym zgadzacie, czy też nie. Oczywiście zachęcam do zostawiania komentarzy, żebyście napisali, jakie są gdzieś wasze opinie w tej kwestii, czy Polska e, faktycznie jest już stracona, czy też nie jest stracona, czy ostatni już gasi światło, czy jeszcze nie, nie zgasi, czy ktoś już dotyka wyłącznika, żeby to światło e, zgasić i żeby już wszystko po prostu się skończyło i przepadło. Czy po prostu jest jakaś nadzieja, czy jest jakaś szansa, żeby ten nasz kraj odbudować i żeby coś zmienić na lepsze. Wypowiedzcie się oczywiście w komentarzach. Ja już będę kończył, bo wracam do pracy, dalej się szkolić. Także tyle z mojej strony. Pamiętajcie też o łapkach w górę, yy, subskrypcji tego kanału, tak, to jest też ważna informacja. No i do zobaczenia w następnych filmach. Żegnam się z wami. Pa, pa. A tu jest właśnie po prawej stronie wejście do stacji metra i od przodu ten taki yy, przeszklony wieżowiec to jest Sema Park. Tam jest właśnie, tak jak mówię, więcej tych budynków, w których są różne firmy i ja pracuję w Brukseli, <laughs> jakkolwiek to brzmi, ale nie w Unii Europejskiej. Żegnam się z wami już definitywnie. Miłego dnia, wieczoru, kiedykolwiek oglądacie ten film. Pa, pa.